W komórce. Teraz rozumiem, dlaczego nie chciał pan zawiadomić policji. Gra pan według swoich zasad. Mylisz się, nie jestem idiotą. Nie wiemy, komu będziemy musieli stawić czoło, ale w razie potrzeby wiem, kogo wezwać na pomoc. Jak mogłeś mi nic nie powiedzieć? Jesteś nieodpowiedzialny. Puściłeś don Ismaela samego na negocjacje z porywaczami? Nie pojechał sam. Jest z Narciso. Uspokoiłeś mnie. Wspaniale. Wszyscy wiedzą, że Armida została porwana przez mafię, tylko nie ja. Ciszej. Nie wiemy, kto ją porwał. Wiemy tylko, że Orlando jest im winien mnóstwo pieniędzy. Co to znaczy? Zamierzacie ratować mu tyłę? Nie muszę ci się tłumaczyć. Don Ismael prosił, żebyśmy trzymali się jego planu. Tak, to się nie liczy, a teraz prosicie mnie o pomoc. Nie jesteś aż tak ważny w życiu Armidy. Świetnie, w takim razie składam rezygnację. Przestań się wygłupiać. Nie chcesz pomóc Armidzie? To tutaj? Tak. Musimy znaleźć stanowisko 102. Za pół godziny tu będą. To tutaj. Jak się dowiedzą, że nie mamy pieniędzy, nie będą zachwyceni. Jest prawdziwy? Przykro mi, ale na mnie nie wiem. Co robimy, nie przyszli? Nie wiem, jedźmy. No. To oni, Forza, co pan robi? Gdzie armida? Gdzie pieniądze? Jeśli nie powiecie, gdzie armida? Nie będzie pieniędzy. Nie przyjechaliśmy negocjować. Myślę, że tak. Macie coś, co mnie interesuje, a ja coś, czego chcecie. Tak jest Ciebie, Hoyrak? Spokojnie. Mój przyjaciel próbuje powiedzieć, że powinniśmy to omówić. Pospieszcie się. Oni chcą mnie zabić. Nie chcę umierać. Dajcie im pieniądze. Pieniądze są w drodze. Ale jeśli nie zobaczę Armidy, nie zobaczycie ani jednego peso. Nie taka była umowa. Umówiliśmy się, że ja dam wam forsę, a wy oddacie mi Armidę. Z nim zróbcie, co chcecie. Nie zostawiajcie mnie, oni chcą mnie zabić. Nie żartuję. Jeśli nie zobaczę pieniędzy, zabiję wszystkich. Śmiało, proszę strzelać. Co robisz? Szelaj. Nie boję się. Co ci z tego przyjdzie? Zabijesz kurę znoszącą złote jajka? Zapłaćcie mu. Gdzie armida? Popełniacie błąd. Jeśli Ismael się zorientuje, że go oszukujecie, nie dostaniecie ani grosza. Widocznie, nie kochacie tak mocno. Kocha mnie. Widać, że go nie znasz. Jest świetnym negocjatorem, inaczej nie zdobyłby takiej fortuny. Łatwo się nie poddaje, lepiej się zamknij. Zawieź mnie do niego. Nie mam nic wspólnego z tym, co zrobił wam, Orlando. Jesteś moją polisą na życie. Zbij to sobie do głowy. Tak powiedział? A co z forsą? Żartujesz. Tutaj my rządzimy, nie on. Niech nie będzie taki cwany. Co się stało? Wszystko poszło nie tak. Nadeszła Twoja godzina. Przyjechał sam, nie widzę armidy. Jest. Gdzie pieniądze? Spokojnie. Muszę zadzwonić do osoby, która je przywiezie. A jeśli oszukujesz i zadzwonisz po policję? Ja się nie boję śmierci, ale jej nie możecie zabić. A ja? Do kogo zadzwonić? Do Foncio, to mój kierowca, wie co ma robić. Jeśli to pułapka, pożałujesz. Don Ismael, wszystko w porządku? Masz robić, co ci każe. Spokojnie słucham. Przyjechał. Nie jestem uzbrojony. Przeszukaj go. Wszystko w porządku? Tak. Forza w bagażniku. Otwórz. Spokojnie. W porządku, jest forza. Dzięki Bogu. Skąd wiesz, że jest wszystko? Przeliczcie. Mamy to zrobić tutaj? Pomogę wam. W samochodzie mam maszynkę do liczenia pieniędzy. Upewnijcie się, że jest cała kwota. Który z was jest szefem? Nie patrzcie tak. Któryś z was musi rządzić. Ja. Proszę ze mną do samochodu. Dam panu maszynkę do liczenia, a wy nas uwolnicie. Pilnuję. jej. Odsuń się szybko. Spokojnie. To kiki, kiki, mamita. Liberennos ya así, por favor. Lepuśćcie nas. Ostrożnie. Spokojnie.

Pomożecie mi w pewnej sprawie. Chodzi o Orlando. Mam podpisać papiery rozwodowe z Armidą? Koniec żartów. Wiesz, ile mnie to kosztowało? Nie moja wina, że nie powiedziała ci prawdy. To nie są negocjacje Albo podpiszesz rozwód, albo zostajesz z nimi Nie chcę rozwodu Żądam adwokata Trzeba omówić, jak podzielić majątek Podpisuj Zrozumiałem Ty już podpisałaś? Chwileczkę Co teraz ze mną będzie? To proste tu masz na taksówkę. Pojedź na lotnisko, wyjedź z kraju i nigdy nie wracaj. Było mi bardzo miło. Dziękuję. Rozumiem. Już wyszli, są w czerwonym suwie. Jedziemy. Wiedziałem, że wyciągniemy pieniądze od Orlando. Poszło jak spłatka. Jesteśmy bogaci.

Proszę na orzeźwienie. Dziękuję. Dalej mi jeszcze kieliszek białego wina. Świetnie mówi pani po hiszpańsku. Mogę postawić pani drinka? Nie przyjmuję drinków od klientów. Nie jestem byle klientem. Od dawna pani szukam. Dlaczego? Pan mnie zna? Prawie. Znam panią lepiej niż pani mnie. Zawsze, gdy słyszę, jak pani śpiewa, przypomina mi się największa piosenkarka naszych czasów Cezaria Ewora. Pan ją zna? Uwielbiam ją. Mi uomini. Felicito Yaneke. Mabel, Mabel Barrasa. que su cariño. Solo vivía para amar. Gotowa? Tak. Niech się dzieje wola nieba. Chodźmy. Przykro mi, nie można odwiedzać więźnia bez uprzedzenia. Przenieśliście go do więzienia? Tak niebezpieczny więzień nie mógł tu dłużej przebywać. Szukają go nawet ci od narkotyków. O czym ty mówisz? Chyba ponosi cię wyobraźnia się, Amerykanie chcą go dostać w swoje łapy Zdaje się, że dużo wie Myślałem, że jest sprzedawcą autobusów To była przykrywka do jego nielegalnych interesów Dlaczego chcesz się z nim spotkać? Jest ci winien pieniądze lub ty jemu? Nie Zapomnij. O nim. Chyba nie chcesz, żeby cię powiązali z jego interesami. Oczywiście, że nie. Ale on wciąż szukał ze mną kontaktu. Dlaczego? Wytłumaczę ci. Potrzebował kozła ofiarnego, który przykryłby jego interesy. Nie proponował ci przypadkiem pracy. Owszem, szukał kogoś z nieskazitelnym życiorysem jako swojego oficjalnego reprezentanta. W razie kłopotów zostawiłby cię na lodzie, a sam by zniknął. Cała wina spadłaby na ciebie. Hmm. Co powiedzieli? Nie mogę go odwiedzić. Przewieźli go do więzienia o zaostrzonym rygorze, więc nie jest pospolitym przestępcą. Lituma radził mi o nim zapomnieć, bo mogę się wpakować w kłopoty. Pewnie wie, co mówi. Możliwe, ale wciąż myślę, że za tym kryje się jakaś tajemnica. Mam pomysł. Mogą nam zabronić odwiedzin u Albeiro, ale nikt na mnie nie zakaże spotkać się z kimś, kto go dobrze zna. Cześć, jeśli chcesz mnie obrażać, pójdę sobie. Zaczekaj, chcę porozmawiać. Nie podobało mi się, co zrobiłaś, ale jesteś mi potrzebna. Bardzo mi przykro. Jeśli mówisz prawdę, jestem gotów Cię wybaczyć. Wytłumacz, dlaczego to zrobiłaś. Albeiro mnie prosiła, a mu się nie odmawia. Kogo szukał, mojego brata czy mnie? Chciał wiedzieć, gdzie jest twój brat. Czego od niego chce? Lepiej zapomnij o całej sprawie. Ty i twój brat trzymajcie się z dala od Albeiro. Jest niebezpieczny. Powiedz prawdę. Chciał wpakować mojego brata w jakiś brudny interes? Nie wiem. Wiesz. Po co cię przysłał? Mamazita. Joanna Malenka, słucham. Mam do ciebie prośbę. Usiądź. Muszę spotkać się z Tibursio i wyznać mu prawdę. Znajdź go i daj mu to. Zrobisz to? Chyba się nie boisz. Nie, to dobrze. Nie wyjdę, dopóki nie powiesz prawdy. Nic nie wiem. Albeiro dał mi coś dla Tiburcio. Jest w moim mieszkaniu. Jeśli chcesz poznać prawdę, musisz to znaleźć. Co powiedziała? Nic. Powiedziała, że nie wie, czy znał naszą matkę. To wszystko? Powiedziała to samo, co lituma: że Albeiro szukał kozła ofiarnego i wybrał ciebie. Nic więcej? Nic. Como muy pocas gentes se habrán equivocado, te conocí en la iglesia y te miré en silencio por no turbar tu rezo que para mí es sagrado, por tu carita buena. Por Clara, por tantas otras cosas hubiera yo jurado, pero qué triste realidad me has ofrecido, qué decepción tan grande haberte conocido. Quién sabe Dios por qué te puso en mi camino. Mabel. Felicito. Felicito. Już miałem odejść. Nie ma Wiem. Bałam się, że już cię nie zobaczę. Dlaczego wróciłaś? Bo muszę z tobą porozmawiać. Wszystko się zmieniło. Już nie będzie jak kiedyś. Wiem. Daj rękę. Czujesz, jak mocno bije moje serce? Wiesz dlaczego? Bo to serce nie tylko moje, lecz dwóch istnie. Oba należą do ciebie. Nie rozumiem. Jestem w ciąży. Spodziewam się Twojego dziecka. Matko Boska. Wersja polska TVN. Tekst Michał Marrodan, czytał Paweł Straszewski.